Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i odcinku, jestem Young Gamer, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak możecie zrobić czwartą skrzynkę Fei Yoshidy z eventu Metaverse Champions Let The Hunt Begin. Skrzynia będzie z gry Egg Farm Simulator. Zapraszam do oglądania. Żeby skrzynkę zdobyć, musisz najpierw podejść do jajko rakiety. Ona startuje co piętnaście minut i ona cię wystrzela na takie miejsce, gdzie jest kosmiczny kurczak i trzeba mu zadać dwadzieścia procent H P. Po prostu nawalajcie, aż nie dostaniecie odznaki.
Dobra, udało nam się, zdobyłem to. Myślę, że pomogłem, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam, elo.